U Pana dziś zostawiam troski swe, moje zwątpienia, strach u Pana składam dziś. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Przebaczenie grzechów sprawia, że prawdziwie stajemy się wolni. Pozwól Bogu, by wejrzał w głąb Twego serca i wydobył z Twej przeszłości bolesne wydarzenia. Przebaczenie jest przecież najpiękniejszym wyrazem miłości. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, wiem, jak bardzo mnie kochasz. Wierzę w to, że zawsze mi przebaczasz i przebaczysz mi wszystko, co Ci wyznam. Przychodzę do Ciebie i mówię: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Żałuję, Panie Jezu, że obraziłem Cię moimi grzechami. Chcę Ci powiedzieć, że Cię kocham. Chcę być zawsze z Tobą. Panie Jezu, przyjmij mój szczery żal za te winy, które przypomniałem sobie w rachunku sumienia i za te, których już nie pamiętam. Chcę naprawdę odrzucić od siebie to wszystko, co nie pozwala mi całym sercem kochać Ciebie i ludzi. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymaż wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha. Amen.
Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. U Pana dziś zostawiam troski swe, moje zwątpienia, strach u Pana składam dziś. W tę noc, gdy Pan zdradzony był, połamał chleb i rzekł: ten oto chleb jest ciałem mym, wydanym za was dziś. Ten oto chleb jest ciałem mym, wydanym za was dziś. W tę noc, gdy Pan zdradzony był, wziął kielich i tak rzekł: to moja krew, przymierza krew, przelana za wasz grzech. To moja krew, przymierza krew, przelana za wasz grzech. To Jezus nasz Pan zaprasza dziś, by za Nim iść i życie swe wciąż w ofierze składać Mu. Bo godzien czci jest sługa król, to Jezus nasz Pan. Zaprasza dziś, by za Nim iść. To Jezus nasz Pan. Zaprasza dziś, by za Nim iść. To Jezus nasz Pan. Zaprasza dziś, by za Nim iść. To Jezus nasz Pan.